Dzisiejszy dzień jest dla nas wszystkich wyjątkowy, pełen wzruszeń, uśmiechów i pięknych wspomnień. Jako młodsza grupa mamy zaszczyt pożegnać dziś naszych wspaniałych kolegów i koleżanek z grupy Wisienek, którzy już za chwilę opuszczą przedszkolne mury, by rozpocząć nowy rozdział w swoim życiu, szkolną przygodę. Drodzy absolwenci, choć jesteście już gotowi do dalszej drogi, w naszych serduszkach zostaniecie na zawsze. Dziękujemy Wam za wspólne zabawy, pomocne dłonie i uśmiechy. A teraz zapraszamy Was na krótki występ w wykonaniu kotków.
Dziś w przedszkolu gwar i gadanie. Dzisiaj starszaków jest pożegnanie. O jakże trudno rozstać się z wami, a już najwięcej żal waszych cios. Chociaż słońce jasno świeci, trochę smutne są dziś dzieci. Czas uścisnąć sobie ręce i pożegnać najgoręcej. Dziś żegnajcie sześciolatki, przyszedł dla was nowy czas. Do nas przyjdą inne dzieci, a my dziś żegnamy was.
Drodzy nasi
Nasi przyjaciele, nas tu spotkań wiele.
łączy
To ostatni wspólny dzień.
dzisiaj
Pożegnamy się.
dobrze
Dobrze było poznać was. Teraz dalszej drogi czas.
zawsze
W sercach trwać będziecie,
we wspomnieniach zostaniecie. Dobrze
było
poznać was, teraz dalszej drogi czas. Zawsze w sercach trwać będziecie, we wspomnieniach zostaniecie. Dziś mówimy wam żegnajcie, szkolną wiedzę zdobywajcie. Czas zabawy kończy się, jeszcze zabrzmi wspólny śpiew.
Dobrze było poznać was, teraz dalszej drogi czas. Zawsze w sercach trwać będziecie, we wspomnieniach zostaniecie. Dobrze było poznać was, teraz dalszej drogi czas. Zawsze w sercach trwać będziecie, we wspomnieniach zostaniecie. My tu jeszcze zostaniemy, wasze miejsce przejmujemy. To jest zaszczyt żegnać was, tak uważa każdy z nas. Dobrze było poznać was, teraz dalszej drogi czas. Zawsze w sercach trwać będziecie, we wspomnieniach zostaniecie. Dobrze było poznać was, teraz dalszej drogi czas. Zawsze w sercach trwać będziecie, we wspomnieniach zostaniecie.
Miło było razem z wami bawić się tu zabawkami. Teraz na was czeka szkoła, dźwięk głosem dzwonek woła. Na was szkole książki nowe, klasy, ławki już gotowe. Nowe panie będą uczyć czytać, pisać, wiersze mówić. Lot kolegów w szkole, pewnie idzie też przedszkole. Śpiewu, tańca i humoru życzę dzieci wam w przedszkolu. Kiedy będzie wolny czas, prosimy, odwiedzajcie nas. No. Gdy do przedszkola chodziłyście, mimo dużo wie. Dużo się nauczyłyście. Chociaż każdy jest mały, mimo wszystko wie. Dużo wie.
Gdy do szkoły już pójdziecie, taki już wasz będzie los. W pamięci pozostaną a ich ciocie i ich głos. Do widzenia wam, starsaki, bo w szkole grzeczni byli. Więc do widzenia mówię na drogę, bo po wakacjach nie wrócisz już. Wspominaj ciągle przedszkolne progi, by nowych wspomnień nie krył kurz. Zeszyt i książka was woła, do nauki zachęca szkoła.
Będziecie teraz już pierwszą klasą, może najlepszą ze wszystkich klas. Żegnaj przedszkole.
Żegnaj przedszkole nasze kochane, teraz już szkoła zaprasza was.
Rozwij swoje skrzydła, leć ponad chmurami, otul się powietrzem i wiruj razem z nami. Unieś się wysoko, słońcu ogrzej swoją buzię, taką przybij piątkę i lataj jak najdłużej. Stoisz sam w cieniu drzew, słyszysz dzieci głośny śmiech. Marzysz, by jak one mieć duże skrzydła i lotu cel. W świetle stań, nie bój się, mówić głośno, czego chcesz. Uwierz siłę, którą masz i do góry z nami skacz. Rozwij swoje skrzydła, leć ponad chmurami, Otul się powietrzem i wiruj razem z nami. Unieś się wysoko, w słońcu ogrzej swoją buzię. Taką przybij piątkę i lataj jak najdłużej. Oddech weź i rozłóż ręce, fruwaj lekko przy piosence. Tu w obłokach śpią marzenia. Obudź się i głośno śpiewaj. Niech życie nad ziemią tańcz, wiedz, że kocha ciebie świat. Dziś pragnienia zacznij spełniać.
I na zawsze zapamiętaj.
Jesteś dobry, jesteś ważny, możesz wszystko, bądź odważny.
Rozwij swoje skrzydła,
Leć ponad chmurami, otul się powietrzem i wiruj razem z nami. Unieś się wysoko, w słońcu ogrzej swoją buzię.
Taką przybij piątkę
I lataj jak najdłużej.